Cześć, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce. Widzimy się po spotkaniu Sandecja Nowy Sącz ŁKS Łódź, a więc Fortuna Pierwsza Liga. Natomiast zanim o spotkaniu, zachęcam wszystkich do przycisku subskrybuj, także jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to jest właśnie wasz moment. No cóż, no niech mi ktoś powie, że Fortuna Pierwsza Liga nie jest interesująca, nie jest ciekawa, nie ma tu przewrotności, bowiem byliśmy świadkami no gigantycznej sensacji. Lider z Łodzi przegrywa i to no, teoretycznie, jakby patrzeć na tabelę, z najsłabszą drużyną w rozgrywkach. Ledwie piąta wygrana Sandecji, no i właśnie z kim? Lider zatrzymany, no i gdzieś tam zwiastuje nam to przede wszystkim bardzo elektryzującą, mam nadzieję, końcówkę sezonu, jeśli oczywiście mówimy o tych drużynach, które walczą o ekstraklasę. Po kolei, patrząc na to spotkanie, oczywiście można być zaskoczonym, natomiast mam wrażenie tak całkiem realnie, że gdzieś tam z przebiegu gry wcale ten wynik 1-0 no aż taką wielką sensacją nie był. Oczywiście trzeba oddać Sandecji to, co królewskie, a więc naprawdę bardzo dobrą grę w obronie. Mówię tu o kompaktowości i o doskoku. Dobra organizacja i też taka gra w kontakcie, no coś, co na pewno wiele drużyn grających technicznie, jak przede wszystkim ŁKS, na pewno nie lubi, czyli zagęszczanie przestrzeni, automatyczny właśnie doskok i brak uwolnienia się, powiedziałbym, tym takim swobodnie grającym piłkarzom, jak przede wszystkim Pirullo, który lubi grę techniczną, no ale nie lubi, kiedy nie zostawia mu się miejsca. Bramka dla Sandecji, no właściwie jedyna bramka, jaka padła w tym meczu, to jest, no powiedziałbym, dzieło przypadku, chociaż też nie do końca, bo ładne złożenie się do strzału Boczka, natomiast interwencja Szeligi, gigantycznego pechowca, no bo przecież właściwie kilka minut wcześniej sam Szeliga mógł wpisać się na listę strzelców, ale w tym pozytywnym znaczeniu, bowiem zmarnował fantastyczne prostopadłe podanie, trafiając wprost w bramkarza. Zatrzymajmy się przy bramkarzu, bo powiem postać Nomma, a więc Karla Rometa Nomma, estońskiego bramkarza Sandecji, no to jest gdzieś tam cichy bohater tego meczu, bo zatrzymał wielokrotnie piłkarzy ŁKS-u, kilka świetnych interwencji, zwłaszcza w drugiej połowie, kiedy gdzieś tam ŁKS nabrał rozpędu, no i podopieczni Kazimierza Moskala napierali, ale brakowało właśnie tej kropki nad i. Mecz dobry w wykonaniu ŁKS-u, paradoksalnie, bo naprawdę te akcje mogły się podobać, no i też taka, powiedziałbym, konfrontacja z niewygodnym rywalem, który no pewnie już nie odwleka to, co nieuniknione, bowiem no ciężko sobie wyobrazić, by Sandecja z takim dorobkiem punktowym utrzymała się w Fortuna pierwszej lidze, ale mam wrażenie, że takie spotkania no gdzieś tam też są w jakiś sposób urocze i magiczne, bowiem no nie można sobie przed meczem dopisywać 3 punktów i to spotkanie jest tego najlepszym przykładem. Mam wrażenie, że chyba dobrze się dzieje dla wszystkich kibiców, no może niekoniecznie kibiców ŁKS-u, no bo bowiem ta końcówka może naprawdę nabrać fajnych rumieńców i ta walka ŁKS-u, Ruchu, Wisły Kraków, Puszczy, Bruk-Betu będzie bardzo ciekawa. Zmniejszył się, czy właściwie został taki sam dystans między pierwszą a drugą drużyną. ŁKS nie uciekł, no i gdzieś tam wszyscy kibice mogą no, odetchnąć z ulgą. Mówię to oczywiście o kibicach Ruchu, Wisły, Bruk-Betu czy Puszczy, no bowiem właśnie lider nie nabrał rozpędu i nie uciekł stawce. Dzięki, tak to wyglądało moim okiem. Sandecja 1, ŁKS 0. Zachęcam standardowo do przycisku subskrybuj. Nie zapomnijcie także o kciuka w górze pod filmem. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.